Tu jest pięknie, powiedziałaby Dorota Szelągowska. Szybka kawa i wyruszam na wycieczkę rowerową do Janowca i do wsi Mięćmierz. Trasa będzie wiodła bulwarem nad Wisłą, przeprawię się promem na drugą stronę Wisły i tam udam się do zwiedzania zamku w Janowcu, a w drodze powrotnej zaliczę najstarszą taką miejscowość wiejską w tym regionie Mięćmierz. Jak wspomniałem, kręcę teraz do Janowca na zamek wzdłuż Wisły, ale nie sama Wisła jest piękna. Zobaczcie na te przebarwienia drzew.
Przejeżdżam koło parku miniatur. Jest to kolejna atrakcja w tym regionie, o którym opowie nam przemiła pani przewodniczka. Czyli jesteśmy gdzie teraz w tym momencie?
Jesteśmy w Parku Miliona Róż i Zabytków Kresowych w Kazimierzu Dolnym, ulica Krakowska 73 przy Kamieniołomach. Jest to nowa atrakcja w Kazimierzu Dolnym. Otworzyliśmy park w sierpniu tego roku, dokładnie 1 sierpnia. Także opowiadamy tutaj historię dawnej Rzeczypospolitej w otoczeniu najpiękniejszych odmian róż z całej Europy. Obiekty, które prezentujemy w naszym parku, są to najpiękniejsze pałace i zamki, obiekty sakralne z terenów dawnej Rzeczypospolitej, głównie póki co z terenów Ukrainy. Natomiast park jest rozwojowy, będziemy poszerzać park w kolejnych latach. To jest pierwszy nasz etap. Zwiedzanie jest przewodnikiem w otoczeniu, tak jak powiedziałam, najpiękniejszych odmian, a mamy tutaj 600 odmian róż, które w październiku jeszcze przepięknie kwitną. Także serdecznie zapraszamy do naszego parku, zarówno dla historii, dla miłośników historii, jak i dla miłośników kwiatów, <laughs> dlatego że róże są po prostu najpiękniejszym kwiatem na świecie, a tu wyglądają w tej scenerii kazimierskiej po prostu cudownie.
Dziękuję bardzo. Myślę, że każdy chętnie przyjedzie i zobaczy tą nowość w okolicach Kazimierza.
Można też napić się u nas różanej kawy, co jest ciekawostką. Różana kawa i różana herbata po zakończeniu zwiedzania.
To temu już się nikt nie oprze i na pewno będziemy tu przyjeżdżać. Dziękuję.
Zamek w Janowcu przyciąga legendą o Czarnej Damie, ale przede wszystkim to ruiny jednego z największych zamków dawnej Polski.
Tuż obok znajduje się niewielki skansen, dwór Zmoniak. Niewiele dziś zachowało się drewnianych dworów z XVIII wieku. Ten w Janowcu wprowadza w tamten czas i próbuje przywołać styl życia ówczesnych rodzin ziemiańskich. Typowy majątek ziemiański składał się nie tylko z dworu, lecz także licznych budynków gospodarczych. Tu widzimy spichlerz, stodołę i lamus. W spichlerzu możemy zobaczyć wystawę etnograficzną. Nie zabrakło na niej pamiątek po flisakach. Mięćmierz to stara osada flisacka, w której ludzie zajmowali się wycinką i spławianiem pni drzew rzeką. To naprawdę mała wieś. Możesz zobaczyć w niej kilka zabytkowych drewnianych domów. Wzorem Kazimierza jest tutaj również studnia.
Przede wszystkim należy jednak odnaleźć punkt widokowy na wzniesieniu Albrechtówka i zobaczyć z niego ciekawą panoramę. Z jednej strony widać Kazimierz Dolny, z drugiej zamek w Janowcu, a z trzeciej stary drewniany wiatrak. Tym przepięknym widokiem żegnam się z Wami i dziękuję za oglądnięcie mojego filmu.